Siemaneczko ludziska, z tej strony Miki i jak mówiłem, powracamy na pełnej i ruszamy od razu z dziwnymi modami. Jest ze mną Kaziu
Witam serdecznie.
i dzisiaj sobie lecimy, proszę ja was bardzo, z modami. Przepraszam, że czasem może tutaj coś, jakaś plamka być tutaj albo tutaj, bo coś mam problem z tym green screenem, a bardziej z oświetleniem bym rzekł i naprawię to, postaram się naprawić, jakąś muszę lampę chyba kupić, bo kurwa nie wiem. A my sobie po prostu lecimy. Kaziu, co byś chciał dzisiaj w odcinku zobaczyć? Może byś chciał czołg, dobra, spoko.
Poczekaj, ja sobie... Co?
Spełniłem twoje marzenia. Wiedziałem, że chciałeś czołg. Jako że zbliża się wojna, tak, to ta Trump tam Syrię atakuje, zaraz ja Władek też.
Brytyjczyk.
Jak to się odpala? A.
Enter.
Obła.
Ja pierdolę.
Możesz się poczuć jak w wocie bym rzekł. Poczekaj, przyciszymy sobie troszeczkę tą grę chyba, znaczy ja sobie przyciszę.
Strzelaj. Strzelaj.
Tak, dla pewności. I Kaziu, mamy takiego to... Ty... Poczekaj. On nie trąbi, halo. Jak ty strzelasz?
No, jakbyś to robił.
Ta? Ja pierd... Na pewno ma dziwne kamery ten czołg.
To znaczy?
Ty, a może da się jak w GTA San Andreas, że będę strzelał do tyłu i będzie mnie tak odpychało, wiesz, to chodź tak szybko, pa.
Nie, kamery ma spoko. Ty na wieżyczce sobie siedzisz.
Ty, a co on w ogóle ma ciekawego ten? K8 coś ma.
Poczekaj, enter.
Coś ma na numerycznej, ale nie wiem co. Halo, Kaziu.
No właśnie obczajam.
Halo, Kaziu, powiedz co on ma. A jeszcze ma coś na X-ie.
A kliknij 8 jeszcze raz.
Nie wiem.
Coś klikłeś, albo po prostu się...
Nie ma nic. A myślisz, że da się pod niego coś podpiąć? Światła ma, a koguta? Nie ma. Halo.
Ale światło ma.
Dobra, poczekaj, bo ogólnie tam mamy dwa czołgi i jeszcze kupiłem sobie tego jednego. Zobaczymy, czym one się od siebie ogólnie różnią. Bo patrz, mamy jeszcze takie, ale to chyba tylko malowaniem się różnią.
Labo super.
Ale ten ładniejszy jest, o. Dla mnie przynajmniej, o. Chodź, kurwa, dojadę cię. Czemu uciekłeś? O! Kaziu. Ty pa! Kaziu!
No.
Chodź, coś ci pokażę.
Trochę, bo brama się nie zmieściłem.
<laughs> Patrz.
Dobra, na pełnej.
No ej. Weź.
Ale co jest?
No poczekaj, nie wierzaj we mnie.
No spiąłem się.
Co zrobiłeś?
Jak on długo cofa. O, dobra.
Poczekaj, patrz Kaziu. Patrz. Kiedy idzie pani na nazwisko N. Widzisz? <laughs> A kiedy idzie Kaziu?
Chodź, chodź, cześć. Chodź cię posmyram po wieżyczce. Kurwa. A, ty masz takie lagi, czy mi się wydaje?
Nie, jakie lagi? Poczekaj.
Bo wieżyczka ci się obraca, chłopie, tak, tak. O. Tak, dosłownie o.
No bo nie wiem czemu w FS-ie mi chyba się ustawiło, bo ja tak po prostu muszę po całym tutaj tym. Jak w CS-ie tak ruszyłbym, to już bym chyba 3 razy się odwrócił dookoła.
Ja pierdzielę, Kaźmierz, dobra. Lecimy dalej, bo w tych czołgach nie ma już nic specjalnego w sumie. Dobra, nie strzelaj do mnie, nie strzelaj. Nie będziemy orać czołgami ani nic, bo nie da się do nich nic podpiąć.
No to jest ten K8. Cholera.
A 1500 koni mają, to w sumie spokojnie. 1500 konia mieć pod machą. Ogólnie tak prawie, prawie jak WOT w sumie, nie?
Ja nie wiem, co byś tym targał.
Ale taki trochę ten WOT, bym rzekł, inny.
Rolniczy.
Tu mamy Ruska, tylko mi się kojarzy, znaczy, że ten Det już był chyba ostatnio, czy nie? Jak ty myślisz?
Był, ale miał szypę jakiś z przodu, a ten patrz ma odczepioną już.
Ale ten też miał szypę chyba z przodu. Znaczy, ma chyba szypę z przodu, tylko tyle, że... Ale to tam mieliśmy. Ty, co to jest? Mam tych modów dziwnych, ale za cholerę nie wiem, jakie, co one znaczą. Kaziu, halo, co to jest za mod?
To chyba jest rębak do...
Do? Ten Ted już był, na pewno. Ale mnie ciekawi... O właśnie, ten jąderek, bo jąderka nie było. A czym one się różnią? Kołami się różnią. O, pokaż go. Zapnij. Co ty zrobiłeś?
Weź skręć i spójrz na kierownicę, co zresztą się dzieje.
O Boże! O nie! Jakiś analfabeta to robi. Nie, nie. Kasiu. Kaziu, czemu mi to robisz? Co to jest? Work? Jakieś coś można tym transportować ogólnie. Nie, nie, nie podepniesz tego, Kaziu, poczekaj.
O chuj.
Kupię ci przyczep.
No jak nie? Gościu, pa.
Podpiąłeś to? Ale co to może być? Poczekaj, to ja kupię przyczepę i pojedziemy.
Czekaj, bo się...
Bo... Halo, możesz we mnie nie wjeżdżać? Dziękuję.
No bo to ma popsuty ten...
Ej, mogę to podpiąć?
Czekaj, bo nie mogę jechać.
No ej, no nie mów, że nie mogę podpiąć tego. Przyczepy.
Nie? To tak na 2 razy się podpiął, ty.
No, za wysoko bolec mam. No nie, a może jedną osiówkę podepnę.
Tak za bardzo nie działa to, bo zaczep jest po prostu jak gdyby w tym wyżej niż jest.
No właśnie niżej jest.
Niżej jest niż, po prostu zaczep widać niżej niż jest w rzeczywistości, o.
No Jezu, jakie ty... Średnie to. Pa, a Ctrl L i co? Zmień kierunek jazdy?
Pa! A kliknij ze Ctrl B. To ci się nic nie zmienia, będziesz mógł jechać, zamienią ci się klawisze, lel. Jąderek. Ale to co ty masz, to nie jest to, Kaziu. To jest... Do czego to może być?
To czekaj, kup jakiś ciągnik zwykły, zaraz sprawdzimy.
Mhm. Bo to mi się wydaje...
Czym to w ogóle jest?
A tego deta to ja kojarzę, co?
Czym to w ogóle jest?
Nie wiem. A, chyba w pojazdach albo w innych. Jakoś tak. Coś w ten deseń. O, a jeszcze...
O, w ciężarówkach jeszcze coś masz.
A nie, w różnych, sorry, w różnych. W ciężarówkach.
W ciężarówkach jeszcze masz.
Mamy ciężarówki, halo. A faktycznie, mamy jeszcze to w ciężarówkach. Te mody w ogóle, powiem wam, były przygotowywane gdzieś miesiąc temu i trochę pozapominałem, co gdzie jest, więc wybaczcie za małe.
No.
O kurwa, co to jest, ty?
Nie wiem, jakiś...
Boże! Czy ty to widzisz? Patrz, miotła tutaj, zmiotka, szypa. Chryste, ojej.
Ty, to jest...
To jest...
Ja klikłem X i mówię, nic się nie zrobiła, tu chyba rura mu się otworzyła.
Przy czym?
Tym czymś żółtym.
Ale do czego to może być, Kaziu? Bo to ma jakieś słupki drogowe, no.
Ale patrz, to przy wszystkim. Podnoś. Czekaj, no tu nic nie mam.
Ej, moje klaksonu nie ma, a pokazuje, że jest klakson, a nie ma klaksonu. Czuję się oszukany!
Ej, wiesz co?
No.
Żadne opcje mi nie doszły po podpięciu tego czegoś.
A patrz, a ja mam tutaj taką uchylną klapę. Widzisz? Pa, o.
Ej.
Pa, ładuję.
O.
Zobacz, pa, to się dzieje, ty. Kontener został w niej. Pa, widzisz to? Widzisz to?
Tak.
Ja
Ale widzisz, że też się dwa zbugowały?
No tak. <laughs> O tym mówię, ty. Ty, poczekaj, a może zaraz kupię piłę? Co ty na to? I zobaczymy, co tu ciekawego będzie. Czy nie?
Można tak zrobić.
Może się ten... Kupi piłę i...
Nie czytam, a tu... A może to twoje? Spróbuj podpiąć do tego. To będzie ta rura, no tego twojego kamaza, do tego czegoś żółtego.
Do czego? Co? Ty, a czemu mi zgasł ten...
Pomarańczowego znaczy się, to wtedy...
Nie słyszę nic.
O, widzisz?
Ty, a bo to razem pewno jest, pa. No dobra, ale co ja mogę z tym zrobić teraz?
Nie wiem, spróbuj X czy coś.
Nic nie daje. A podejdź do tego, spróbuj coś zrobić, nie wiem.
No ja tu nic nie mam, poczekaj. Nie, nie mam.
To by pasowało na jakieś wióry może, jakby to zbierał. Albo coś.
Bardziej to mi na liści sprzątanie.
A może ktoś z was, ludzie, wie, to powiedzcie, do czego to zastosowanie by miało, bo...
Bo w sumie są tutaj ambicje przy tym, ale problem jest taki, że nie wiemy, co z tym można zrobić. Ej, bo w ogóle
Ultra low, sulfur full only.
muszę szybko przelecieć wszystkie te mody, bo gdzieś jeszcze były pochowane mody, a nie pamiętam gdzie są. Znaczy pochowane, bo kategorie są tak porąbane niekiedy, że czasami spotkasz mody w różnych kategoriach, w których nie powinny one być.
Kultywatory, pługi, rozsiewaczki, rozrzutniki są czysto. Siewniki, odgnojówki też, przeładowcze czysto, opryskiwacze też.
To ja sobie od końca pojadę. Czasami powiem wam, te ludzie są w takich miejscach pochowane,
Tu też czysto.
że przecież było tych modów sporo już.
Header, wywrotki są czysto. W ciężarówki patrzyliśmy.
O, jest, dobra, jest to, co chciałem, poczekaj. Dawaj. <laughs> Niach, niach. Było to, nie było tego chyba jeszcze, nie?
Moment.
Zobacz. <laughs> Niach.
O czym tu?
O kurna.
Gdzie?
Co?
What the fuck?
Chodź. Pa! Zezwól na tworzenie pól. O nie, ja będę orał. Chodź, ja będę orał tym.
A jak to coś z tyłu podnieść?
Co? Nie wiem.
Bo to z przodu to okej, trzeba. <gasps> Jak my kukurydzę będziemy ugniatać?
O, jest! Można to z tyłu opuścić.
Tym.
Halo. Dwa przyciski myszki naraz. Czekaj, zezwól na tworzenie pól.
Jest. A jak ja tu do kukurydzy biorę?
Ale to głośne jest. Ja pierdzielę, poczekaj. Czekaj, bo mi uszy nie wytrzymają. Jakie to głośne jest po prostu. Muszę to zmniejszyć te dźwięki, wybaczcie, ale ja po prostu tu, nie wiem jak wy to pewnie nie słyszycie tego aż tak bardzo, ale ja to w szoku, nie? Poczekajcie, kupię to pole, Kaziu. Odwiedź. Q.
Ale lampy ma konkret.
Q. Halo? Ty, no i co, da się to orać, czy coś? Nie da się? Zezwól na tworzenie pól. Ej, no. A może B trzeba kliknąć? X, nie wiem, i cokolwiek. Ej, no ja byłem przekonany, że będę mógł tym orać. Kaziu, zawiodłem się na tobie.
No ja tu kombinuję wszystkim, i przodem, i tyłem.
Nie da rady orać. No ej, no ja chciałem, kurwa, zapierdolić takie głęboszowanie tu piękne. A tu co? Ale zobacz, jak fajnie gąsienice idą. Nawet w sumie spoko, tak ogarnięty ten mod. Taki no, bym rzekł 2 na 10, nie?
O, faktycznie.
Jakby jeszcze działał.
Jakby jeszcze działał tutaj tak fajnie, że by można było...
Ale w środku nie masz nic.
No. Że można poorać.
Tylko po prawej, po lewej takie czujki.
To jeszcze byłoby spoko, ale że to nic nie ma.
O! Weź, wsiądź do środka i spójrz do tyłu, jak jedziesz do przodu. I się zatrzymaj nagle.
O, jest jeszcze. Co? Już poczekaj.
Jak jedziesz do przodu, bądź w środku, obejrzyj się o 180 do tyłu.
No.
I popatrz się, tylko patrz się do tyłu na kolesia, jak jesteś w środku.
No szyja.
I zatrzymaj się.
No.
Daj mu się zatrzymać, zobacz, co się dzieje.
No, dziwne, jakieś szczękę widzę.
<laughs> No.
Buzię widzę w tym. Halo.
Głębokie gardło.
O Boże, Kaziu. Poczekaj, ja zajadę o ciebie czymś, a ty powiesz, co to jest na twoje. Poczekaj, pokażę ci nowoczesną rzecz. Zobacz to. Co to jest, Kaziu?
Przodem coś do renówki podobne.
Zgaś tamte czy te, tamte, pogaś oba, bo głośno chodzą. Teraz dźwięk tak to trochę podgłośniej, bo tak to przyciszyłem wszystko, bo to... O. Dobra.
Czekaj, z czego coś jest? Jakiś ruski coś.
Co to jest? Kaziu, to jest paszowóz.
Tak właśnie patrzyłem bardziej na rozsiewacz się powiedzieć, ale z tym paszowy coś.
To jest, Kaziu, paszowóz.
A on chyba na kupę sypie.
No właśnie, nie wiem, jak on sypie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem. Ale powiem ci, że...
A tu ma wysyp, po prawej na dole.
Gdzie? A nie z tyłu?
Nie, z tyłu to ma ten.
A, pa, do kiszonki brania. Lel?
No, po obydwu stronach ma branie.
A jak to się łączy niby?
No B.
No dobra, ale jak to się łączy z tym paszowozem niby?
O. A tego to ja już.
No bo, no, nie widać żadnego, no.
No dobra, no pobierze, tak? Pobierze, ale...
No.
A weź podnieś. Patrz, stój, widzisz? Idzie środkiem taka rura.
A, faktycznie, to się tak rozciąga, bo to nie zwróciłem uwagi.
No to ja pozdrawiam rzucić się na kiszonkę albo... Nie wiem.
Ej, bez kitu, ale to przecież to, jak ta gra do... Nie, nie wiem, nieważne, ale...
Nie, po prostu jest, że jest, tak? Więcej pytań nie miej.
Pa, ale w środku normalnie ma, na spację ma uchylane, proszę cię bardzo. Okno można otworzyć, ty! Ej, spoko jest to.
A nie, nie można wsiąść.
Masz, oj, siądź się, a ja jeszcze obczaję, czy coś ciekawego mamy. O, ale chyba nie, ale na kolejny dziwny odcinek już mam mody przygotowane ogólnie. Driver mi pomógł. Przygotował tak naprawdę za mnie wszystkie mody, ale takie naprawdę, takie fest dziwne, tylko dopiero w kolejnym odcinku, bo w tym jeszcze chciałem właśnie te stare, które mieliśmy wam zaprezentować, żeby jeszcze coś było tak na początek, na rozluźnienie właśnie tutaj na kanale, żeby po tej przerwie takiego coś wpadło, takiego jeszcze w miarę normalnego. Zobacz, ale bekowe to w sumie jest, nie?
Ale słaby skręt.
No kurna, a co ty byś chciał po takim tym?
No patrz, jak stoję tu... O, najłatwiej będzie na parkingu spojrzeć.
No. No.
To jesteśmy tu w punkcie A, załóżmy. Skręcam koła na maksa.
No.
Czekaj, do prostego, żeby nie było.
No. No to już dobra, widzę, że ma chujowy skręt, no dawaj.
Patrz. Patrz, ja dopiero zajadę.
Ja. No W ogóle jesteś kutas. Dobra, Kaziu, poczekaj. Mam pomysł. Ja kupię piłę jeszcze.
Jak mnie to się podoba, gościu.
Ja jeszcze kupię piłę. Bo ja zobaczę, czy może to z tym tutaj, tym, to może to też ma właśnie z drzewem na przykład związane, co?
To rośnij.
Do lasu sobie tam skoczę, no.
Tylko ta... No właśnie do lasu chciałem powiedzieć, bo tu tych drzew.
Nie, te drzewa się tak trochę nie nadają, jeżeli chodzi o to. Nie?
Jak miota, ty, zobacz.
Boże, Kasiu. Okej.
Moja wina, że klotka od ciopka.
Dotkniemy najpierw sobie tak i zaraz jak klina pierdzielniemy. A, nie musimy. Ło! Dobra. No. Gdzie masz to? Ej, poczekaj. Aha, dobra, nie. Wejść, nie mogę wejść. A piszę, że mogę. No nie, dobra. Podjedź na przykład tutaj pod kawałek drzewa ci utnę. Do czego to może być to gówno? Ała, Kaziu, wypuść mnie stąd. Dobra, dziękuję. No i... Czekaj. S... A może w opisie piszę, co to za maszyna w ogóle jest. Halo. D... Aha, chyba to nie działa. O Boże, Kaziu, to nie działa. Nawet napisane jest w tym. Nieważne. Czaisz, to nawet napisane, że not work, o jest. Kaziu. Kaziu. Kaziu, Kaziu, chodź do mnie. Kaziu, Kazieńko, chodź, patrz. Nie słuchaj cię ogólnie, Kaziu, nie? Nie wyciszyłeś się, nie? Ale luz. Tylko ci tak mówię.
Kurde, bo kichałem.
A. Aha.
A gdzie mówię.
To jest ogólnie, Kaziu, tylko atrapa, powiem ci.
Słyszałem. Powiedziałem, że...
<laughs> Także tak trochę średnio. No ale dobra, myślę, w tym odcinku to było w sumie na tyle.
To...
Mamy trochę takich dziwnych modów. My wam dziękujemy za uwagę i już niebawem coś kolejnego na kanale, a póki co, cześć!
Ja.